Potężny lootbox, moi drodzy, prawie czternastominutowy. Co się dzieje? Konkurencja dla Mass Effecta, nowa gra Black Panther od Electronic Arts, oho. Nowa technologia Xboxa, która jest dziwna. Concord dwa, <laughs> Marvel Rivals i sytuacja. No dobra, patrzymy. Jest ciekawie.
Pojawił się nowy, bardzo obszerny raport dotyczący sytuacji, jaka dzieje się u twórców Marvel Rivals.
O, chętnie to zobaczę.
Microsoft prezentuje swoją nową sztuczną inteligencję, która ma pomóc w tworzeniu gier, ale działa ona tak, że w sumie to po co ona jest? Niestety gra nazywana przez wścibskich graczy Concordem dwa może zostać przerzucona na kolejny rok.
Aha.
No i będzie też
A, nie takich wścibskich. Ja po prostu mam nosa. <laughs>
kilka innych pomniejszych newsów, żeby niczego nie przegapić, subskrybujcie kanał, dawno mnie tutaj nie było, a tymczasem zaczynajmy. Jakiś czas temu sporo mówiłem wam o grze nazwanej Exodus, która będzie realną konkurencją dla Mass Effecta.
Lecimy. Oho.
Są za nią odpowiedzialni ludzie, którzy tworzyli te najlepsze gry dla BioWare'u. Są weterani BioWare'u, którzy jakiś czas temu odeszli, teraz
Okej, czyli w zasadzie ludzie tworzyli Mass Effecta, poszli sobie i tworzą Mass Effecta, który nie nazywa się Mass Effect. I będzie konkurowało to z Mass Effectem, który nie jest robiony już przez nich, ale nazywa się Mass Effect. No to ciekawe, co będzie lepsze. <laughs> Coś myślę, że Exodus zaora.
założyli własne studio i tworzą grę o nazwie Exodus, która będzie brała na temat ym, dylatację czasu, jest trochę inspirowana Interstellarem, perspektywa z trzeciej osoby, space opera, no i daje ona mocny vibe Mass Effecta, a patrząc na fakt, że BioWare obecnie pracuje nad piątką Mass Effecta, to bardzo możliwe, że gry będą wychodziły w podobnym y, okienku czasowym.
BioWare to mam wrażenie, że jeszcze zbiera, tak się rozsypało i te wszystkie klocki bierze do kupy i ma takie, Jezu, dobra, to co my robimy? Po tym Dragon Age Veilguardzie to dostali takiego gonga, że im pewnie jeszcze gwiazdki nad głową lecą.
Albo przynajmniej podobnym roku. W BioWare'ze ostatnio nie dzieje się za dobrze, Dragon's Age The Veilguard i jego sukces spowodował ogromne zwolnienia.
<laughs>
Teraz nad nową grą pracuje około stu osób. Szef Electronic Arts mówi
Czy to strasznie mało, nie? Jak na BioWare legendę, kurde. Znaczy inaczej, to dalej jest dużo w game devie, nie? To dalej jest skład, który potrafi dużo rzeczy zrobić. To jest chyba podobnego rozmiaru skład jak w przypadku Dawnwalkera, który wychodzi, nie? Tam za parę lat od Polaków. Ale redukcja spora, mimo wszystko. Mniejszy skład ma dużo zalet. Może i mniej, mniejsze tempo pracy, ale i większa dokładność i lepsza komunikacja, łatwiejsza organizacja. Pewnie dałoby się bardzo dużo plusów wypisać, które idą za mniejszym teamem, który i tak wcale nie jest aż tak mały.
się, gdyby był grą usługą. No i to wszystko łączy się w taką nieprzyjemną papkę, przez którą za bardzo nie chce się czekać na nowego Mass Effecta. Ale za to chce się czekać na Exodusa. I pojawiła się informacja dotycząca przybliżonej daty premiery, bardziej okienka premierowego. No i wydawca powiedział: inwestujemy w gry od ponad siedmiu lat. Dzięki naszemu portfolio obejmujemy kilkanaście projektów na różnych etapach rozwoju oraz ponad sto partnerstw licencyjnych.
Co jest?
Cieszymy się, że będziemy mogli zaprezentować światu nasz pierwszy projekt Exodus, kiedy wprowadzimy go na rynek w dwa tysiące dwudziestym szóstym. No i
Kurde, tak myślę sobie, że to chyba będzie przed Mass Effectem pięć. To raczej zajmie im dużo dłużej. Ja się nie zdziwię, jak po pierwsze BioWare w ogóle go nie dokończy i zostanie zamknięte wcześniej, bo nie wiem, przestanie się opłacać utrzymywanie tego studia nawet w kształcie stuosobowym. Albo inna opcja, będzie to przekładane, przekładane i będziemy mieli powtórkę z Assassin's Creed'a, w której będzie takie poczucie walki o wszystko. Będzie to odciągane, odwlekane, żeby jeszcze jak najwięcej pensji dostać, żeby ewentualnie ten produkt jakoś doszlifować, ale obawiam się, że ten produkt i tak nie będzie zbytnio jakościowy, niestety. To musi wkurzać w ogóle graczy takich legendarnych franchise'ów i legendarnych firm, że one wszystkie tak naprawdę już są wydmuszkami, że one wszystkie tak w sumie tylko z nazwy już są tą pamięcią, bo ludzie, którzy pracowali, którzy stali za tymi projektami, którzy pracowali w tych firmach, oni już dawno tam nie są. W sensie, wiesz, ludzie, którzy zakładali Blizzarda, w większości przypadków, jeśli nie wszyscy, już odeszli. I to po prostu jest Blizzard tylko z nazwy, a ludzie się dziwią, jak to zszedł na psy, bo to już jest inny Blizzard, nie? Wiesz, wymieniasz podwozie w samochodzie, wymieniasz silnik, wymieniasz wszystko po kolei i teraz pytanie, czy to jest dalej ten sam samochód, jeżeli po prostu zewnętrzna blacha jest ta sama.
trzymam kciuki za twórców, a tymczasem idziemy do kolejnego newsa. Jakiś czas temu do sieci trafił wyciek mówiący, że studio Cliffhanger pracuje nad grą o Czarnej Panterze. Jest to o tyle ciekawe, że w tym samym czasie powstaje gra skupiona również na Czarnej Panterze, jak i na Kapitanie Ameryce.
Okej. Ta gra wygląda giga dobrze. Ona wygląda praktycznie jak film. Jeden z bardziej ambitnych graficznie produktów, projektów, jakie widziałem ostatnimi czasy.
Więc warto jest sobie je rozgraniczyć, żeby nikomu się nic tutaj nie pomyliło.
W sensie jestem trochę zhypowany.
Ta gra o Panterze i Kapie jest to produkcja pisana przez Amy Hennig, która wcześniej pracowała chociażby nad Uncharted. Tej gry też trailery jakiś czas temu widzieliśmy, one wyglądały bardzo ładnie. Za to dzisiaj skupimy się na Black Pantherze od studia Cliffhanger. Studio Cliffhanger, moi drodzy, należy do Electronic Arts oczywiście. Na swojej stronie piszą, że są studiem sfokusowanym na budowanie innowacyjnych, blockbusterowych action adventure games, gier przygodowych nastawionych na akcję.
Oho. Co oni robili?
Na stronie mają oficjalne potwierdzenie, że pracują nad grą. W ekipie znajduje się do pięćdziesięciu pracowników. Jak wgłębimy się, kto pracuje w tej firmie, to możemy zobaczyć chociażby Kevina Stevensa, który jest e, głównym projektantem gry. On tutaj zarządza tym projektem i wcześniej mm, pracował przy takich grach jak Shadow of War, bardzo dobra gierka, Cień Mordoru, gdzie był głową monolitu.
No. Batman?
W jego portfolio znajdziemy jeszcze Arkham City, jakieś D L C-ki, no i później już niestety nic ciekawego, ale jego portfolio jest całkiem imponujące i wygląda mi na osobę, która mniej więcej zna się na rzeczy.
Mortal Kombat? Nie jest źle.
Prócz tego znajdziemy w studiu weteranów z gier takich jak Halo Infinite, God of War, Call of Duty, a wcześniej nie wypuścili żadnej gry, więc Czarna Pantera będzie ich debiutem. No i tak też na Insider
No, debiutem będą też jakieś nowe pakiety mikrotransakcyjne w Czarnej Panterze na premierę, nie? <laughs> Electronic Arts nie odpuści takiej okazji.
Gamingu pojawił się nowy artykuł, który zdradził trochę rąbka tajemnicy odnośnie tego, jak mniej więcej gra będzie wyglądała. W grze będziemy mogli się wcielić w wiele postaci, w tym w głównego bohatera, czyli T'Challę, Będzie również Killmonger, którego możecie kojarzyć z filmu, będzie siostra T'Challi, czyli Shuri i wiele innych. To my jako gracze będziemy mogli wybrać swojego protagonistę. Każdy bohater będzie miał swoją unikalną broń, zbroję i wsze-, wszelakie gadżety. Za to
Kurde, nie lubię takich pomysłów z jednego prostego względu. Bardzo często w grach dzieje się tak, że jeżeli mamy podział na kilka postaci, którymi możesz kierować, na kilka ścieżek fabularnych, to każda z nich jest średniej jakości, zamiast poświęcić się jednej dobrze napisanej po prostu historii, nie? Pamiętam Resident Evil sześć, który moim zdaniem jest bardzo kiepski. On tam ma chyba cztery ścieżki fabularne. Każda z nich jest co najwyżej mierna, jak mam być szczery. I sama gra jest naprawdę słaba. Nie jest już praktycznie Residentem, to jest film akcji, kurde, z lat dwa tysiące. Myślisz sobie w takiej chwili, kurde, czy gdyby zamiast czterech różnych ścieżek, czterech minigier w jednej grze zrobili jedną dużą, jedną dobrą, to nie byłaby ona znacznie lepsza i nie spotkałaby się z lepszym odbiorem? Wiesz, pojawiają się takie myśli i tutaj już mi to zaczyna śmierdzieć. Jasne, to może być fenomen i będzie kilka po prostu zarąbistych postaci do grania z różnymi historiami z, i będzie to wszystko super, będzie kilka gier w jednym, ale mam wątpliwości co do tego.
walka została opisana jako autentyczne afrykańskie sztuki walki połączone z nadludzką siłą i zwinnością wraz z technologią. Jeżeli zaś chodzi o świat, no to mapa będzie zawierać miasta, sawanny, yy, na pewno Wakandę. Ma ona być nastawiona na poznawanie różnych kultur. Gra ma zawierać perspektywę z trzeciej osoby, no i mają również w grze znaleźć się jakieś wybory, które będą wpływać na przebieg historii i na to, jak skończą nasi główni bohaterowie. Także opis tej gierki,
<laughs> Będą wybory, aha, ok. <laughs>
to jacy ludzie nad nią pracują, wygląda całkiem zachęcająco, ale wiadomo, trzeba wstrzymać konie, no bo gra jest wydawana przez E A. Ostatnio E A nie ma dobrej pasy.
Ta firma jest nastawiona na jeden konkretny cel i nie jest to zadowolenie graczy, jest to zarobek.
Gra nie będzie grą usługą, no to k***a, co to za gra? Jakie ona zarobi pieniądze? Jak się w to będzie grało, jak to będzie single player?
No.
Idziemy
Inaczej, robienie gry usługi, je-, jeżeli by jakimś cudem wyszła z tego gra usługa, nie? Robienie gry usługi w uniwersum Marvela jest w tym momencie strzałem w kolano, bo istnieje Marvel Rivals. Dopóki ta gra będzie się dobrze trzymać, to żadna inna w tym uniwersum praktycznie nie ma prawa bytu już. Zwłaszcza robiona przez Electronic Arts, jeżeli miałaby być. Wiemy, jak Electronic Arts zrobiłoby tę grę usługę. Nie dałoby się w to grać po prostu.
dalej. Sztuczna inteligencja rozwija się w zawrotnym tempie i w coraz to większej ilości gier widzimy jakieś elementy generowane, bądź po prostu sztuczna inteligencja jest jakoś takim elementem, który pomaga twórcom projektować gry. Wiecie, o co chodzi.
Kurde, to jak ta fala filmów Elden Ring, ale to film z lat osiemdziesiątych, jakiś fantasy mroczny, nie? No dobrze to wygląda nawet, powiem szczerze. Taki specyficzny dyskomfort to stwarza, jak to widzisz. Uncanny Valley trochę.
No i każda firma teraz chce mieć swoją sztuczną inteligencję, brać udział w tym wyścigu technologicznym. Chociażby takie E A jakiś czas temu prezentowało swój koncept, zaznaczam, koncept na sztuczną inteligencję, która ma generować gry. A teraz Microsoft przyszedł nie z konceptem, a z technologią, która rzeczywiście działa, chociaż jej zasadność jest poddawana pod wątpliwość.
Nie zdziwię się, jak za jakieś pięćdziesiąt lat, znaczy może przesadzam, może nawet mniej, ale wyobraźcie sobie, że za pięćdziesiąt lat kupujecie sobie subskrypcję za tam, nie wiem, dwieście złotych miesięcznie. Wpisujecie prompt, jaką grę chcecie i ona po prostu jest wam tworzona, nie? Dokładnie. Zarys fabularny dajesz, dajesz mechaniki, które potrzebujesz. Gra z całej bazy po prostu gierek tworzy ci grę do grania na ten wieczór.
Może być poddawana pod wątpliwość. Chodzi mi dokładnie tutaj o Muse A I. Tak oni to nazwali.
Co to jest?
I jest to technologia, która powstała we współpracy z Ninja Theory, tak, nie mylicie się, ludźmi odpowiedzialnymi za serię Hellblade chociażby. I zapytacie, jak on działa. Ano, można go wytrenować, żeby generował nam wizualizację gier i przewidywał działania kontrolera. To znaczy, że jeżeli będziecie mieli kontroler w ręce, to wam wygeneruje grę, w którą rzeczywiście będziecie mogli w jakiś tam sposób grać. Na ekranie teraz widzicie efekty pracy, yy, nowej sztucznej inteligencji i o ile jest to totalna pikseloza, to rzeczywiście coś tam widać, coś tam koncepcyjnie można z tego brać, traktować to jako szkice.
Um, no ta.
Ale problem jest w tym, jak te nagrania zostały stworzone. Technologia Muse została stworzona na podstawie gry Bleeding Edge. Jest to tytuł, który Ninja Theory robiło przed Hellblade'em. Był to taki mm, trochę Concordzik, jeden zero zero jeden, pierwsza wersja Concorda. Dosyć szybko o niej zapomniano, jeżeli wejdziemy sobie na Steam Database, na Bleeding Edge'a, to
Kurde, to ciekawe, bo pewnie ten A I stworzony Bleeding Edge byłby już lepszy od Concorda, obstawiam. <laughs>
zobaczymy, że teraz w grze nie znajduje się <laughs> nikt.
O kurwa. To rzadko widać, to takie no trafione.
Zawsze lubię to patrzeć, stary. Jedna osoba grała ostatnio. Pozdrawiam cię, ziomeczku.
Ale pik dwa razy wyższy od Concorda, proszę się nie śmiać.
No, w piku tutaj było tysiąc czterysta sześćdziesiąt cztery osoby. No i właśnie tego Bleeding Edge'a nagrywano, robiono z nim zdjęcia, robiono ich ponad miliony tych zdjęć i potem wrzucano to do Muse'a, żeby się on się uczył na tym i potem mógł generować jakiś gameplay.
Ciekawe.
No i skoro wiecie już, jak działa ten Muse, no to zadajmy sobie pytanie, do czego on właściwie jest, skoro, żeby wygenerować na nim obraz, żeby wygenerować na nim tą gierkę, jeżeli tak to mogę nazwać, w którą możemy sobie pykać na padzie chociażby, potrzeba gotowej gry. To znaczy, te materiały nie powstałyby, gdyby wcześniej nie powstała gra Bleeding Edge. Czyli
Znaczy, to ma pod tym kątem sens, że to, co teraz tworzymy, może być podwalinami do tego, co będzie po prostu brane do bazy danych, nie? Microsoft zawsze, znaczy zawsze, od jakiegoś czasu myśli bardzo przyszłościowo. Poszedł w Game Passa jako usługę. Ma to biznesowo moim zdaniem znacznie więcej sensu niż to, co robi Sony. Może teraz przegrywają, ale za dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat będą moim zdaniem w lepszym miejscu. Mi się wydaje, że oni biorą pod uwagę to, ile mają studiów gier, ile oni jeszcze ich zamierzają kupić, ile tych gier będzie pod Game Passem i nie tylko wychodzić i ile teoretycznie tych gier będzie można wrzucić do takiej bazy danych, do analizy, bo załóżmy, że studia, które oni kupią, będą zmuszone do tego, żeby właśnie swoje gry do tej bazy danych wrzucać. I za dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat na podstawie tych milionów gier i miliardów zdjęć wygenerowanych w tych grach będzie można tworzyć naprawdę ciekawe produkcje. Ja myślę, że oni myślą dużo, dużo przyszłościowo, a nie tylko, wiecie, mają takie, o dobra, pikseloza, no to olewamy ten projekt. Nie, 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 to jest pierwszy etap, to jest pierwszy krok.
ten Muse nie jest do tego, żeby generować jakieś koncepty na gry, które w przyszłości będziemy chcieli zrobić, zrealizować.
To do czego on jest w sumie? I na to jest kilka teorii, na przykład wrzucamy sobie materiały Red Dead Redemption dwa. Stworzyliśmy coś takiego, tylko wyobraźcie sobie Red Dead Redemption, no nie? No i teraz na przykład chcemy dodać deskę snowboardową do Red Deada, albo deskorolkę, albo traktor. No i zobaczmy, jak on tam będzie jeździć, czy on będzie pasował. No i się fajnie jeździ, no i spoko, dodajemy go później. Phil Spencer, szef Xboxa, mówi za to, że Muse A I posłuży do archiwizowania gier. Można sobie wyobrazić świat, w którym na podstawie danych rozgrywki i wideo model mógłby uczyć się starych gier i naprawdę uczynić je przenośnymi na dowolną platformę, na której te modele mogłyby działać.
No brzmi fajnie, ale to na pewno jest jakiś interes w tym, a nie tylko chęć archiwizacji, umówmy się. To jest chęć sprzedania ponownie tej samej gry albo właśnie wykorzystania jej do bazy danych, ale dzięki temu będzie mogła pojawić się, wiesz, coś za coś.
Nie potrzebujemy do tego A I, chyba, nie? Nie potrzebujecie Xbox do tego A I, żeby zachowywać gry. G O G robi to bez A I.
Oczywiście, oni po prostu powiedzą, że ej, zachowamy ci grę, zarchiwizujemy ci grę, ale przy okazji daj nam ją do swojej bazy, do naszej bazy danych, co? Będziemy z niej korzystać do tworzenia innych kolejnych. Bo wiadomo, A I bez jakiejś bazy, na której może się uczyć, jest prawie że bezużyteczne. Przynajmniej tak mi się wydaje. I jeżeli nie ma nic, na czym może pracować, no to oni potrzebują jak najszybciej tego jak najwięcej pozyskać i będą w różny sposób to robić.
Myślę, że to naprawdę ekscytujące. Rozmawialiśmy o zachowaniu gier jako o naszej aktywności, a te modele i ich zdolności do całkowitego uczenia się, jak gra się gra, bez konieczności uruchamiania oryginalnego silnika na oryginalnym sprzęcie, moim zdaniem otwierają mnóstwo możliwości. Za to szef Ninja Theory skomentował to tak. Technologia taka jak ta nie polega na wykorzystywaniu A I do generowania treści, ale w rzeczywistości na tworzeniu przepływów pracy i podejść, które pozwalają naszemu zespołowi składającemu się ze stu kreatywnych ekspertów robić więcej, iść dalej, szybciej, iterować, wcielać pomysły w życie w namacalnej formie. Myślę, że interesującym aspektem dla nas jest to, w jaki sposób możemy wykorzystać technologię taką jak ta, aby przyspieszyć i ułatwić proces tworzenia gier dla naszego utalentowanego zespołu, aby mogli naprawdę skupić się na tym, co moim zdaniem jest naprawdę wyjątkowe w grach, czyli na ludzkiej kreatywności.
Jezu, ale takie pierdolenie P R-owe. Powiedzieli cały akapit słów, które nie mają żadnego znaczenia.
No i co więcej, w artykule na Polygonie został zacytowany również Mike Cook, czyli jeden z badaczy sztucznej inteligencji i projektant gier, który powiedział: Muse jest bardzo, bardzo daleko od idei, że systemy sztucznej inteligencji mogą samodzielnie projektować gry.
Oho. No wiadomo, na razie tak.
Idziemy dalej. W zeszłym roku Sony wypuściło Concorda. W zeszłym roku też zamknęli Concorda.
<laughs> Tydzień czy dwa później, nie? Myślisz, że ta ogromna firma serio kupi studio, by wbić daną grę do bazy danych? Już teraz widzimy, że firmy kradną, biorą co mogą, by tworzyć. Ja nie mówię, że kupi po to. Ja mówię, że to będzie przy okazji brane, bo ta firma i tak będzie chciała mieć studia dla siebie. Przecież Microsoft od lat kupuje studia growe. Po prostu będzie kolejny zapis w umowie przy kupnie, że udzielasz praw do wrzucenia twojej gry do bazy danych i tyle. Czy będą kraść, czy nie, to jest inna sprawa, ale może nie będą musieli po prostu.
Idziemy dalej. W zeszłym roku Sony wypuściło Concorda. W zeszłym roku też zamknęli Concorda.
No i <laughs> zaraz po Concordzie zaczęto szukać kolejnych ofiar. I tak ludzie trafili, przypomnieli sobie, że kiedyś został pokazany trailer gry, która nazywa się Fair Games. I
Ona już na starcie spotkała się z mieszanym odbiorem przez swój zamysł. Ja uważam, że jasne, to jest troszeczkę za daleko patrzone, ale ona dziwnie po prostu marketingowo jest zajawiona, bo ona jest opisywana jako bogaci mają za dużo, okradnijmy ich. I to ma być jakaś chyba gra multiplayer, w której, nie wiem czy Extraction czy nie, nie mam pojęcia, ale ma, masz się chyba ścigać z drużyną inną, innymi drużynami, żeby rozjebać jakiś safe i ukraść z niego rzeczy. I nie wiem. No jakiś taki koncept trochę paydayowy w rywalizacji. Brzmi ciekawie, ale moim zdaniem to będzie kolejna klapa, bo to jest gra, jak na to patrzę, mam wrażenie, że nikt tego nie potrzebuje. <laughs> Po prostu.
na tym, że kradniemy pieniądze od bogatych i dajemy biednym. Yy, standardowy motyw. Po zaprezentowanym cinematiku możemy dojść do wniosku, że będzie to gra w podobnej koncepcji, co jest The Finals, czyli gra usługa, trzyosobowe zespoły, kradzież jakiegoś sejfu. Nie wiemy do końca, czym to będzie, no bo twórcy od jakiegoś czasu milczą. Milczą od bardzo dawna.
I to chyba miało wyjść w tym roku i pewnie nie wyjdzie, bo w ogóle Sony tak ciche jest. W tym roku miało wyjść tyle rzeczy, jakieś Ghost of Yotei, to miało wyjść, coś tam chyba jeszcze było planowane i co? I nic.
A ostatnio pojawiały się informacje, że Sony anulowało osiem z dwunastu projektów live service, no i Fair Gamesów na tej liście nie było, to znaczy nie zostały one anulowane, ale wychodzi na to, patrząc na najnowsze raporty, że gra została przesunięta na dwa tysiące dwudziesty szósty rok wewnętrznie, no bo
No tak. Kurde, to nie jest zła decyzja ze strony Sony. Myślę, że oni po Concordzie, właśnie po pierwsze widać to po tym, że usunęli tę grę usługi, ale obudzili się i myślę, że oni chcą po prostu faktycznie tę grę dopracować i zrobić z niej coś, co jest jakkolwiek grywalne i ludzie będą chętni w to zagrać. Czy to wyjdzie? I tak coś wątpię, ale pewnie będzie lepsze niż Concord. Wierzę w to.
oficjalnie nie było jeszcze daty premiery. Taki wyciek sprzedał Jeff Grubb, który powiedział na swoim podcaście, że gra zapowiedziana po raz pierwszy prawie dwa lata temu została wewnętrznie przesunięta na dwa tysiące dwudziesty szósty. Idziemy dalej. A tutaj najważniejszy temat odcinka. Dosłownie wczoraj zadebiutowały dwie nowe postacie w Marvel Rivals, czyli Human Torch oraz The Thing.
Oho.
NetEase po raz kolejny udowodniło, że potrafi w nowe postacie. Dowożą hype, jest również nowa mapa, gra się super, te nowe postacie rzeczywiście są całkiem nieźle zbalansowane, chociaż to pewnie wychodzić będzie dopiero w kolejnych dniach, kiedy gracze już lepiej je poznają.
Zarąbiście. Fajne.
Ale takie pierwsze wrażenie zrobiły na mnie ogromnie pozytywne. Zarówno Human Torch, którym gra się niesamowicie przyjemnie, ma świetne efekty, jest, ma zajebisty design, ale również The Thing, o którym mogę powiedzieć w sumie dokładnie to samo. Jak nagrywam ten materiał o pierwszej w nocy, no to w grze bawi się trzysta sześćdziesiąt trzy tysiące osób, pewnie jutro będzie trochę więcej.
Dobry wynik dalej.
Raczej pik z początku tego sezonu nie zostanie pobity. No więc wszystko wskazuje na to, że Marvel Rivals idzie w dobrą stronę, jeżeli chodzi o rozwój, przynajmniej na razie to udowodnili, ale informacje zakulisowe, które pojawiają się w sieci, coraz bardziej są y, niepokojące. Ostatnio dowiedzieliśmy się o tym, że zespół amerykański został zwolniony wraz z jednym z reżyserów gry, odpowiedzialnym za takie sprawy budżetowe, ten kreatywny dalej jest w Chinach. I z jednej strony ten zespół liczył jedynie lekko ponad dziesięć osób,
No to kurwa.
Ten zespół był niczym w tej całej machinie, jaką jest NetEase. Taka prawda.
Możemy założyć, że to nie wpłynie jakoś bardzo na stan gry i sposób, w jaki ona będzie rozwijana w najbliższych latach.
Nie wpłynie wcale, tak obstawiam.
Chociaż
Inaczej, gdyby to miało jakoś mocno wpłynąć, to prawdopodobnie by ich nie zwalniali.
większe obawy wywołuje u mnie prezes NetEase, którego na tapet bierze nowy artykuł Bloomberga.
Oho.
Chodzi o niejakiego miliardera Williama Dinga, który jest głową całego NetEase. W czwartek NetEase poinformowało o sprzedaży w kwartale grudniowym, która nie spełniła oczekiwań. Przychody w dziale gier wzrosły o półtora procenta, ale za to zysk brutto spadł o dwa przecinek sześć procent i to mimo ogromnej premiery Marvel Rivals, które
No bo Marvel Rivals jest kurde prokonsumenckie i niewiele tak naprawdę, znaczy inaczej, mi się wydaje, że Marvel Rivals i tak zajebiście zarabia, bo kurde ja widziałem te skiny.
miało podobno zarobić dla korporacji ponad dwieście milionów dolarów.
<laughs> Ale no.
W artykule wyczytać możemy, że zanim Marvel Rivals zostało wydane, Ding, który jak mówiłem wcześniej jest szefem, rozmyślał nawet nad anulowaniem projektu, ponieważ sprzeciwiał się płaceniu Disneyowi za możliwość wykorzystania popularnych postaci, a nawet w pewnym momencie miał poprosić swoich pracowników o podmianę na ich własne projekty bohaterów.
dwieście milionów. Nice.
To znaczy wtedy już by nie było to Marvel Rivals, a po prostu jakiś kolejny hero shooter. Takie ciągłe zmiany i
Bez bohaterów z Marvela i bez takiego przywiązania, myślę, nostalgicznego do tego, że my te postacie znamy od dziesiątek lat w popkulturze, ta gra nie miałaby takiego sukcesu. Nawet jakby była dobra. Marvel sam w sobie robi tutaj genialny marketing jako marka.
niezdecydowanie głowy firmy sprowadziły na nią ogromne koszty. Potrzeba było zaprojektować, usunąć, tutaj zmienić, tutaj znowu usunąć, wrócić do tego, co było wcześniej. No i takie zmiany kosztują, no kosztują. W dwa tysiące osiemnastym roku C E O powiedział sobie, że chce, aby jego firma generowała połowę przychodów z zachodu. Więc NetEase zaczęło inwestować w studia w Ameryce, w innych krajach Europy, w Japonii. NetEase zaczynało wykupować udziały w chociażby Bungie, w Ubisoftie, w Riocie. Nawiązywali oni współpracę z Blizzardem, dla którego stworzyli Diablo Immortal, czy chociażby pomogli im trochę rozwinąć skrzydła World of Warcraft
Diablo Immortal, kozacka gierka, w której żeby mieć wszystko zlutowane, dobrze wygirowane, to musisz wydać kilkadziesiąt chyba tysięcy dolarów, coś takiego.
w Chinach. Tych firm, które weszły we współpracę z NetEase, było naprawdę sporo. No i według Bloomberga NetEase będzie powoli zamykać się na zachodni rynek i skupiać głównie na swoim poletku.
Oho.
I tutaj zacytuję wam artykuł, który opisuje słowa pracowników na temat właśnie C E O. W związku z ostatnimi zwolnieniami pozostali pracownicy NetEase martwią się o zmienność Dinga, chociaż Ding zwykle nie ma czasu na granie w gry, chwalił się, że potrafi stwierdzić, jak działa gra, oglądając ją przez kilka sekund.
Brzmi jak kurwa zjeb z ego. Oj, oj, oj.
Ding ograniczył wsparcie dla około tuzina gier i zamknął tak wiele projektów, że studia NetEase w Chinach mogą nie wydać żadnych głównych tytułów w przyszłym roku. Xiao Hui, jeden z jego, najdłużej pracujących zastępców i prezes NetEase Games, zrezygnował ze swojego stanowiska kierowniczego ponad rok temu. Działał w firmie od około dwudziestu lat i pomagał w tworzeniu fundamentów dla dzisiejszego NetEase, nadzorując rozwój pierwszych kilku oryginalnych hitów gier. No i artykuł dalej opisuje to, co dzieje się z NetEase'em, jak
Dobra, no to powiem tak. Ding jest dużo bardziej niebezpiecznym tematem niż te zwolnienia jedenastu osób. One po prostu są częścią większego obrazu, który widzimy. Jeżeli oni chcą się zamknąć na rynek chiński, to można się czegoś tam obawiać, bo rynek azjatycki uwielbia mikrotransakcje. Im się to super podoba. Oni mają, oni nie są negatywnie nastawieni do tego, tak jak my na zachodzie. Także może być ciekawie. No ale miejmy nadzieję, że Marvel Rivals akurat samego w sobie to nie, ty, nie, nie ruszy, tylko z drugiej strony, czemu miałoby nie ruszyć, skoro to prawdopodobnie jest ich największy i najbardziej sensowny do y, zmonetyzowania produkt.
wygląda teraz ich sytuacja w Japonii. No ale to nas jakoś bardzo nie interesuje i teraz zapytacie, skąd te moje obawy. Bo tak, no zamykają sobie jakieś studia, spoko. Nie chcą robić w Ameryce jakichś gierek, spoko. Nie chcą teraz robić jakoś masy gier, spoko, wyrąbane ma w to, nie interesuje mnie to. Może nawet lepiej, jeżeli będą wypuszczać jakąś jedną gierkę, a dobrą, nie? Niż masę jakichś dziadowych gier nastawionych na mikrotransakcje.
Wiadomo.
Najbardziej jednak uderzył mnie tutaj opis C E O, który wychodzi na bardzo zmiennego w oczach pracowników, że potrafi nagle stwierdzić, że coś robimy, kazać ludziom to zrobić, a
Niestabilne, no. Firmy potrzebują jakiejś pewności w idei, a jak gość jednego tygodnia ci powie, że masz zrobić rzecz A, a potem po miesiącu twojej ciężkiej pracy stwierdzi, że ej, dobra, to jednak tego nie robimy, kasujmy wszystko, robimy jednak rzecz B, to będzie mega irytujące, nie?
potem mu się odwidzi i robi coś innego. No i do tego mówią, że nie gra w gry, a bardzo lubi się na temat ich wypowiadać. No i spoko, niech se nie gra, dziwne, żeby C E O jakiejś wielkiej korporacji grał w gry, nawet jeżeli gry produkuje. Ale jeżeli połączymy to, że nie gra w gry, jak i to, że lubi się wtrącać i być bardzo impulsywny we wprowadzaniu zmian, możemy dojść do takiej konkluzji, że, że nagle może mu się coś zmienić. Nagle może zdecydować, że teraz w Marvel Rivals będziemy napieprzali mikrotransakcje. I idealną firmą z Francji, która wpasowuje się w ten schemat, który tutaj został zaprezentowany, jest Ubisoft, na czele którego jest rodzina Guillemot, która to nie ma za bardzo pojęcia o grach, a bardzo lubi się wtrącać w ich produkcję.
Może. Hmm.
I o tym też już wielokrotnie sobie rozmawialiśmy. Także to są moje obawy. Boję się coraz bardziej o Marvel Rivals, bo bardzo lubię tą grę, a nie chciałbym, żeby coś się spieprzyło. Dajcie znać w komentarzach, czy to, co mówię, jest głupie, kurwa, może jest mądre, a może jest yy, totalnie odklejone.
Spoko jest, no.
Subskrybujcie kanał, trzymajcie się i do zobaczenia.
Nie, te obawy akurat nie są takie nieuzasadnione. Teraz ciekawie ten temat został rozszerzony, bo jak rozmawialiśmy tylko o tym amerykańskim studiu, to ja tam jakoś, powiem szczerze, się nie bałem. Bagatelizowałem to nawet, mówię, kurde, jedenaście osób albo mniej nawet, no to litości. Ale to już nie brzmi tak fajnie. No, ciekawe, co się z tym Marvelem zadzieje. Oby nic, oby nic. Łapa w górę dla Lootboxa, dzięki za newsy.